Witamy Państwa i zapraszamy na niezwykle ciekawie zapowiadający się piłkarski mecz. Ja nazywam się Dariusz Szpakowski.
Nie mają rację. Oby się nie zawiedli.
Strzela! No tu piłka niemal musnęła. Przyjął i odgrywa z powrotem. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Ależ petarda! Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Tomasz Podstawski. Otwiera się szansa. Spalony! Szkoda. Ma piłkę, co teraz zrobi? Poletanowicz! Nie będzie bramki. Bramkarz łapie piłkę. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Wymanewrował obrońców, no i teraz? To musi być gol! Gol!
Ulgę na jego twarzy.
Cofnął się po piłkę, spróbuje coś wykreować. Centra w pole karne, przepychanki, tak? No, teraz tempo, genialne podanie. Co teraz zrobi? Będzie bramka! Z tej pozycji może uderzyć. Gol! Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Ale świetne zachowanie strzelca bramki. Wyczuł to i rzucił się do dobitki. Zobaczmy, co zrobi. Świetne. Jeśli strzelą, zmniejszą stratę bramkową. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Co zrobi? Będzie chyba podawał. Tomasz Podstawski! Przerwał to obrońca, będzie wznowienie gry wrzutem z autu. Jarosław Jach. No i strata piłki. Brutalne wejście, arbiter nie może tolerować takich zagrań. Będzie czerwona kartka? Nieszczęścia chodzą parami, chciałoby się rzec. Nie dość, że przegrywają, to teraz jeszcze będą grali w osłabieniu.
Nie widzę tu dla nich wielkiej szansy, ale dopóki piłka w grze, trzeba walczyć i liczyć na błędy rywali.
I strata piłki. Ciekawe, jak to rozwiąże. Pięknie go dostrzegł. Dobra okazja do oddania strzału. Bramkarz na posterunku. Tomasz Podstawski. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Co teraz zrobi? No, spróbuję coś z tego zrobić.
Do końca meczu 7 minut. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener za linię obrony bardzo sprytnie. Po tym strzale nie będzie bramki. Szykuje nam się zmiana.
Ale myślę, że strzelec powinien spisać się choć trochę lepiej.
To musi być bramka! Sędzia po raz ostatni gwizdnął w tym meczu.